Moim marzeniem było w ogóle przyjechać do Albanii i udało się spełnić to marzenie. Du, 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 du. Przywołania takie, nie? No to temu z bańki. <laughs> O ja pitole, chyba się zgubiłem na własnym podwórku. Ja tędy nie szedłem, bez kitu. Dobra, idziemy sobie dalej, zaczyna tu już się port. Ale powiem wam, że ja chyba to się zapalę zaraz. Jest tak, jest skwar. Ale jest godzina dopiero w pół do dwunastej. Najgorzej to jest po godzinie tak pierwszej, drugiej. No i co, musimy jeszcze przejść jakiś kilometr. Eee, no i zobaczymy, po ile bilety będą w ogóle. Z tego co czytałem, jakieś sześćdziesiąt euro. No i będziemy dzisiaj kupowali bilecik do, do Sarandy, do Albanii. I tam zostaje jakiś tydzień czasu. Dobra, tutaj kupiłem bilecik do Albanii. Zobaczcie, jest, zapłaciłem za niego trzydzieści euro. I stąd podobno ona mówi, że pięćset metrów mam iść. Yy, I tam będzie jakiś speedboat. Wszedłem tutaj sobie. Zobaczcie, Central Port. No i kazali mi tutaj wejść do środka i na lewą stronę. Tak, i teraz tutaj jest taki pomarańczowy budyneczek. Podobno. I tutaj gdzieś się wchodzi, nie? Słuchajcie, ja już przeszedłem, wchodzę sobie tutaj do budynku, musicie na pewno sobie zrobić kontrolę paszportową z bilecikiem. Pokazujecie jak pół godziny wcześniej, bądźcie na pewno wcześniej, bo jest bardzo dużo tutaj ludzi, także kontrola paszportowa jest wskazana. Tak on wygląda. Taki malutki, wygląda na mały, naprawdę. Hello guys. Hello. No fajnie. Powiem wam, taki malutki, ale kameralny, klimatyzacja jest. Z przodu jeszcze można sobie na kadłubie tam siąść, ale... No i dopłynęliśmy. Jeszcze zabranie bagażu i witamy w Albanii. Dobra, i wyszedłem. Zobaczcie, zaraz z terminala jak wychodzicie, tutaj macie plażę. Wiedzcie o tym, że SIM karta nie działa. Stoją tam panowie i można sobie kupić Vodafone. Eee, różne ceny są. Tutaj mamy terminal, kontrola paszportowa tutaj była. Eee, i byście mieli internet, ale e, nie można płacić niestety kartą.
No i wychodzicie, od razu macie tutaj plażę. Ja wbijam się do jakiejś restauracji, podpinam się pod internet i szukam, szukam hotelu. Musiałem sobie tutaj wejść do restauracji, żeby złapać internet. Spytałem się typa, jaki jest internet i będę teraz szukał właśnie sobie hotelu. Ale fajnie już się zaczyna, bo muzyczka gra. Elegancko. Dobra, zobaczcie, za pięćdziesiąt euro w Albanii taki pokoik, kuchnia. Kurde, chciałbym na trzy dni tutaj zostać, ale koleś mówi, że chyba będzie zarezerwowane, ale zobaczcie na to. Ja pierniczę, tu będzie widoczek. Patrzcie się, z jednej strony. No nieźle to wygląda, nieźle to wygląda. Fajnie. Tutaj lekka budowa z prawej strony, ale to mi nie przeszkadza. No, wygląda bardzo fajnie.
Never gonna give up the fight. Follow your dreams and take it to the top. Never gonna give up the fight. Follow your dreams and take it to the top. You can be whatever you will be. So let's start this awesome melody. Everybody sing along with me. Then you see that this was meant to be.
Tak się prezentuje właśnie mój hotel. Mam na samej górze centralnie. Hotel jest bez windy. Tutaj jest wejście, jakby ktoś pytał i czy, yy, czy szukał hotelu na takiej ulicy. Są takie dwa filary. Hotel Lea, apartament. Naprawdę bardzo fajny. Sami widzieliście, jaki widok jest. No i co, wychodzimy, idziemy trochę pozwiedzać tej Albanii tutaj, nie? Słuchajcie, hotel bardzo szybko wzięty, na biegu. Praktycznie nie miałem nawet internetu, poszedłem zaraz, jak speedboat przy, przycumował, poszedłem do restauracji, wziąłem sobie sok, wziąłem sobie, e, wziąłem sobie no, wodę mineralną, no i e, gościu mi podał internet, poszukałem sobie w okolicy hotelu za pięćdziesiąt cztery euro, taki kozacki hotelik. Tutaj zejściówka na promenadę. Schodzimy bardzo blisko, naprawdę. Także idziemy sobie coś zjeść. Zobaczę, jak tutaj to wszystko tu wygląda, nie? Tu restauracyjki już od razu. Fajnie, bo u góry jest ulica, a tutaj zaraz morze, a tam z przodu macie terminal, także <coughs> Bardzo, bardzo blisko, bardzo blisko macie terminal, gdzie e, speedboty, łódki z e, Korfu przypływają, odpływają. No i wejście na e, promenadę. Muszę jakąś taką, powiem wam, że muszę znaleźć właśnie taką jakąś kamer-, kameralną, fajną restaurację typowo lokalną. Plaża jest taka dosyć krótka. Krótka, ona jest długa, tylko jest wąska. Widzicie, skocznia nawet jest tam zrobiona. Od razu wam powiem, tutaj możecie na przykład sobie na promenadzie kupić kartę SIM z gigabajtami Vodafone, bo powiem wam, że nie działa ogólnie. Bynajmniej mi karta norweska nie działa tutaj i e, internet nie działa, bynajmniej jest dużo, dużo drożej. Można sobie tutaj kupić. Zobaczcie, sto gigabajtów, na pewno więcej. Można się dopytać bez żadnego problemu, nie? Powiem wam, że to jedzenie to jest mistrzowskie naprawdę. E, tutaj tak samo kupiłem sobie w Albanii, w Sarandzie weszło właśnie taka pita z frytkami, z mięsem, tylko że jest takie bardziej kebabowe, ale jest naprawdę bardzo, bardzo, bardzo smaczne. Ja nie mogę wyjść z podziwu. trzysta leków za to jedzenie zapłaciłem. To jest dwa i pół, trzy euro, to jest maks. Patrzcie się, tam mamy już deptak yy, na główną Sarandę, na, yy, na promenadę. No i teraz wam pokażę miejscówkę, gdzie najlepiej sobie jeść. Przechodzicie na drugą stronę i tutaj jest najlepszy, najlepsze jedzenie za trzy euro. Naprawdę posiłek jest taki, który wam przed chwilą pokazywałem, no mistrzostwo. Tak jak mówię, tutaj z tyłu, widzicie tam jeszcze nazwa. Po prostu yy, kupujecie sobie najlepsze jedzonko. trzy, trzy euro, trzysta leków. Patrzcie się, ja tu już jestem na deptaku, na, w, na głównym deptaku w Sarandzie, gdzie mamy morze. No i powiem wam, że naprawdę tam jest takie dobre jedzenie. Za trzy euro do tego jakąś Pepsi kupujecie sobie, macie pięć, pięćset leków, czyli pięć euro. Tak to wychodzi, bo przelicznik, wiedzcie o tym tutaj, że jest taki, że jedno euro to jest sto leków. Także najlepsze jedzenie, nie trzeba w restauracjach się stołować na przykład takich, ale macie przecudowne jedzenie w tamtej restauracji i pycha, po prostu pycha. No to co, Marcin? Po jedzeniu, do you like something to drink? Yes, of course, why not? <laughs> Dobra, pierwszy dzień trzeba się oczywiście zapoznać z terenem. Byłem spytać się o skutery. E, to powiem wam, że dwadzieścia pięć euro za dzień za skuter i to sto dwadzieścia pięć tutaj można wziąć na tradycyjnym takim e, prawojeździe kategorii B z Polski. Także myślę, że tutaj nie będzie żadnego problemu. A ja sobie teraz siedzę w barze i po prostu kupiłem sobie, zamówiłem sobie pina coladę. siedem euro, co prawda. Ja pieprzę, jaka dobra, jaka zimna. trzy sekundy jej nie ma.
Ale słuchajcie teraz patentu. Praktycznie w całej Sarandzie tutaj, jak chodzę, byłem w restauracji pierwszej, drugiej i teraz trzeciej. Kurde, nie można płacić tutaj kartą. Naprawdę, z, ty, z tego tytułu to są trochę zacofani. Muszę iść teraz kasę wypłacić, no bo naprawdę nie ma tutaj możliwości płacenia kartą. I co jest najlepsze, dobrze, że miałem trochę euro. Możecie zapłacić w euro, możecie zapłacić w lekach. Nie takimi le-, le-, lekami, takimi lekami z apteki, tylko lekami pieniędzmi, nie? Bo tutaj <laughs> wiadomo, że leki dominują <laughs> albo euro. No ale muszę wejść sobie, tutaj mamy A T M-a zaraz przy Vodafonie. Dobra, słuchajcie. Hajs wypłacony. pięć tysięcy leków wziąłem. I zaraz wam powiem, jaki jest przelicznik i pokażę wam, zobaczcie, jak pieniądze wyglądają. Dobra, przyszedłem sobie tutaj, bo zobaczcie tutaj w Jamajka, Jamajka Cocktail Party. Mamy tutaj internet za darmo. Koleś mi powiedział wcześniej. I tutaj mogę sobie przejść. E, także ja sobie wezmę tu piweczko. Hello man. No i tutaj do tego baru możecie do Jamajki sobie przyjść. Koleś wam poda za darmo Wi-Fi, jeżeli nie będziecie mieli, bo jest problem tutaj w Sarandzie z internetem. Klimatyczny bar, można sobie coś kupić do picia, od razu można iść się wykąpać. Zaraz jak prom przypłynie, to tutaj możecie sobie posiedzieć, chillować się, poczekać na swój hotel, poszukać nawet swojego hotelu. Bardzo fajnie. dwa tysiące leków, tak to wygląda. Takie fioletowe, z drugiej strony tak. Potem mamy takie niebieskie, pięćset leków. Dziwnie, fajnie. Tak to wygląda, dwieście leków. Kolorowe, zobaczcie. Pyk. Wypłaciłem już trochę, wydałem, wiadomo, nie? Tak wyglądają pieniądze tutaj właśnie albańskie. Ciężko jest w ogóle wypłacić, e, wypłacić e, euro z bankomatu, no bo jest ciężko, od razu przelicza na leki. Wypłacone pięć tysięcy leków, co dało jakieś pięćdziesiąt siedem tysięcy, pięćdziesiąt siedem euro, bo jest prowizja w bankomacie. No i tak wygląda przelicznik. Na dole wam napiszę dokładnie jak, ile jest leków, ile kosztuje jedna złotówka. O, jakaś łajba, tutaj piracka. Tu ekipa przypłynęła. Można takim jachtem sobie popływać, widzę bar tam tak samo. Fajnie, fajnie, naprawdę klimatycznie. Patrzcie się. Tu jest fajny klimat. Mamy tutaj parking, restaurację. Jest basenik. Jest spoko klimacik, widzicie?
No powiem wam, że miejscówka jest genialna. Zobaczcie, zaraz przy takim hotelu białym, ale to potem wam pokażę, jaka jest nazwa. Można sobie wejść tutaj do basenu. Jest przecudowna restauracja, fajnie to wygląda. Ja sobie wziąłem oczywiście koronkę, żeby się trochę schłodzić. No ale jest basenik, jest wszystko tak świeżutko, naprawdę te siedzenia są genialne. No i pochodzę i, i wam to pokażę. Oczywiście mamy tutaj kilka restauracji. Mamy też wejście na nad morze z jednej strony, z drugiej strony. No ogólnie to się ciągnie kawałek. Jest basenik malutki dla dzieciaków. Także bardzo fajnie, ja tutaj na pewno jutro przyjdę, bo jestem zwolennikiem basenów. Zobaczcie, przejdę jeszcze tędy, pokażę wam, jak to wszystko wygląda. Dobra, przejdźmy dalej. Patrzcie, loże są. Tutaj tak samo można sobie siąść, wezmę sobie zaraz coś do picia. Tutaj mamy morze. Nie no, widzicie, jakie ja miejscówki znajduję? Po prostu są mistrzowskie. I pyk, patrzę. I jest łyk. Gra muzyka, jest wesoło. Bo jeszcze wam nie mówiłem, ja bardziej wolę baseny niż morze. Dlatego zawsze jak jestem gdzieś na wakacjach, szukam sobie baseniku, żeby sobie jak rybka, rekin, wiecie, <laughs> rekin sobie wskoczyć. Także tutaj mamy morze dla jednego, dla drugiego, tam mamy basenik, no i co? Stary tutaj sobie będzie pykał. Aperol tutaj kosztuje siedemset leków. Tanio nie jest, ale się opłaca tutaj przyjść, bo jest klimat naprawdę niepowtarzalny. Patrzcie się, centralnie przy ulicy mamy hotel Grand się nazywa, przy głównej ulicy. No i wchodzicie sobie takim tutaj wejściem. Zobaczcie, taka wiklina. Escape, tu jest napis restaurant, restaurant, sushi i tak dalej. No i wchodzimy i tam dalej, tam dalej, to co wam przed chwilą pokazywałem. Jest ta restauracja fantastyczna. Czekajcie, bo znów wchodzę gdzieś na patencie. Wszedłem sobie koło restauracji i znów znajduję, no niesamowity klimat, nie? Wbijam gdzieś na patencie, znów gdzie skręciłem, kurde, w bliskiej restauracji udaję głupa po prostu, wiecie jak to jest. Że tyle, nie? Jak coś to mnie wyproszą, przecież wy mi nie dadzą, ale zobaczcie znów. Nie no, powiem wam, że na świecie to wszędzie można wejść. Eee, za darmo tutaj mamy basen. Mamy jeszcze plażę, zobaczcie, leżaczki. Eee, I tak sobie można tutaj spokojnie wchodzić. Także widzicie, jutro to cały dzień po prostu chodzę i wchodzę sobie gdzieś do, do basenów i tak dalej, żeby fajny mieć yy, klimacik, yy, żeby popływać sobie w basenach. Tutaj macie jeszcze restaurację, pub, możecie sobie coś kupić do picia. Także bardzo fajnie też to wygląda. No i, no i co?
Może po prostu ktoś mnie tam zhejtuje, zlinczuje za to, że, że sobie tak wchodzę, no, no ale serio, kurczę, no naprawdę przez przypadek czasami mi się udaje wejść. No i co, a ludzie są naprawdę życzliwi, nie wypraszają, możliwe, że pozwalają mi tutaj być. No i tyle, nie? Kupuję sobie normalnie coś do picia, kupuję do jedzenia i utrzymuję lokal. Jest git, nie? Jakiś tam swoją złotówkę oddam, nie? <laughs> No i teraz zobaczcie, przy ulicy Hotel Delfin się nazywa, któremu zrobimy jakąś tam reklamę i zobaczcie, normalnie brama otwarta, hotel jest trochę tak dalej, no to człowieka kusi, żeby po prostu wejść sobie, zobaczyć, jak to wszystko tutaj wygląda. No i patrzycie, jest jakieś zejście, nie? No to sobie wchodzicie, no i schodzicie. Schodzimy, pyk, już widzę, że jest plaża, że spokojnie przez parking można sobie tutaj wejść. Wygląda to tak. No i co? No i kurczę, no aż się samo prosi, żeby sobie tutaj przyjść. No i sami widzicie, jak to jest, nie? Po prostu nikt nic nie mówią, drzwi otwarte, zapraszają. No to stary, no naprawdę musisz wejść, żeby zobaczyć, czy tutaj chociaż jest ładnie, nie? A jak e, widzisz, że już spokojnie sobie tutaj możesz wejść, a ludzie się kąpią, no to czemu by się nie wykąpać? Bo to jest, to jest, to jest wręcz normalne, żeby, żeby sobie skoczyć do tak cudownej wody, co nie? No co, można? Można. Właśnie sobie teraz będę tędy wychodził. Taki patent, no niestety. Dobra, zobaczcie, ja sobie wychodzę, zobaczcie, jaki przecudowny jest teraz klimat. Zaczyna się wieczorem. No jest mistrzowsko. I takie tutaj klimaty wieczorne. Wyszedłem sobie chwilę na spacer, ale zobaczcie, naprawdę jest prze, przebajecznie. Idę ten statek nagrać wam jeszcze. Zobaczcie, za chwilę będę wypływał takim skurczybykiem dużym. Naprawdę fajnie to wygląda. No ale specjalnie sobie wykupiłem taki trip, żeby pokazać wam w ogóle, jaka jest atmosfera tutaj wieczorem. Nie to, że chcę się aż tak grubo pobawić, ale bo to już nie te lata, ale, ale klimat tak na wakacje bardzo fajny, także słuchajcie, zamówiłem sobie właśnie wejście na tego skurczybyka wielkiego. Zobaczymy, jaka jest impreza, godzinę to trwa. Tysiąc leków to kosztuje jakieś dziesięć euro. Można płacić w euro, można płacić w lekach, jak ja miałem jednak leki, ale bez leków. Tysiąc leków, dziesięć euro.
Była. Patrzcie się, no i wchodzimy. Ja, komnata tajemnic, zobaczcie, z tej strony jacht. Tu się też nieźle zaczyna. Można sobie rezerwować miejsca, gdzie chcecie, nie? Tu mamy na dole toaletę. Spoko klimacik. Czuję, że tu będzie niezła impreza, naprawdę.
He's a guy is called Vignola. He's a crazy, crazy guy.
Piana wchodzi, piana! I zadyma! Ale jest grubo! No i w tym momencie D J się zdenerwował, mieliśmy niekomfortową sytuację, bo ludzie nieodpowiedzialnie skakali po statku. No i musiał oczywiście wkroczyć tutaj D J, D J Stonka.
If you don't take care, I don't mind, but I mind for people who they take care. It's not club, it's boat. Please, if it's possible to share the space, because when you are dancing, it's danger.
Jest kapitan, jest moc! Ale atmosfera, powiem wam, że cały w pianie, zobaczcie na to. Muszę stąd wyjść. Szczerze, polecam każdemu. No petarda, po prostu. No to jest jakieś mistrzostwo, naprawdę, zobaczcie. Ten, ale ostatni kurs oczywiście, bo to jest taka zabawa. Podobno tak mi powiedzieli, że to jest najlepsza zabawa w ciągu dnia. Nie macie tego? W nocy widzieliście, jak to wygląda. Ja cię kręcę, ale fantastycznie, naprawdę fantastycznie. Ja teraz idę spać. Widzimy się jutro.